Przed spotkaniem z mistrzem Polski, z Asseco Prokom Gdynia.
Pozytywne. Przed każdym meczem będziemy się pozytywnie nastawiać, bo tylko pozytywne nastawienie do tego, co się robi, do życia w ogóle stwarza, że, że życie jest piękne i to sportowe ma być też piękne dla nas w tym sezonie i będziemy się pozytywnie nastawiać i, i, i będziemy starać się każdą pracę, którą będziemy wykonywać, wykonać jak najlepiej.
Jak wyglądał ten ostatni tydzień w przygotowaniu przed sezonem Zastalu, jeśli chodzi o treningi na przykład? Coś specjalnego ćwiczyliście, czy...
Nie. Zadaniem głównym, zadaniem głównym było wdrożenie, oczywiście niezależnie od kształtowania i pielęgnowania cech motorycznych, typu siła, wytrzymałość, szybkościowa, było to, żeby jak najszybciej zaznajomić Chrisa Burgessa z naszą organizacją gry i to na tyle sobie zautomatyzować, żeby nie przeszkadzało to nam w graniu. I myślę, że to w jakimś sensie się udało. Oczywiście no nie jest to jeszcze stuprocentowa skuteczność, ale Chris wyglądał coraz lepiej i już nie mylimy zagrywek, tak jak było w pierwszym meczu na turnieju z czarnymi, z czarnymi Słupsk, także tutaj, tutaj to było główne zadanie na ten okres.
Yy, mówiąc o Zastalu, na co stać Zastal w sezonie?
I to liga pokaże, wie pan, no, to, to trudno przed ligą, jeżeli to jest nowy zespół, jeżeli to jest Beniaminek, jeżeli to jest zespół niedoświadczony, no bo umówmy się, że, że takie zespoły jak Kotwica Kołobrzeg, jak, jak Czarni Słupsk, jak P B G, które grają pięć sezonów, sześć sezonów i wiedzą, czy są w tym roku mocniejsi, czy słabsi, mogą to mogą porównywać z poprzednim sezonem i jednoznacznie precyzyjnie odpowiedzieć na pytanie, czy nas stać na więcej, czy na mniej. Tak, no my jesteśmy Beniaminkiem, my będziemy po konfrontacjach tych towarzyskich możemy powiedzieć, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby, żeby grać dobrze i skutecznie. Natomiast wiadomo, że, że liga to nie są turnieje towarzyskie, teraz dojdzie jeszcze element psychiki i tak dalej, i tak dalej. Ale myślę, że wykonaliśmy kawał dobrej roboty. Mamy ciekawy zespół, mamy zespół młody, mamy zespół, który, który wychodząc na parkiet widać, że cieszy się grą w koszykówkę i to jest bardzo fajne. Mamy zespół dobrze broniący i patrzymy z optymizmem na ten. Chcemy, chcemy, chcemy utrzymać się w lidze. Nie chcemy, żeby to była bardzo rozpaczliwa walka o utrzymanie, a żeby nie była rozpaczliwa, to dobrze by było, gdybyśmy awansowali do play-offu, bo wtedy jest spokojne utrzymanie i, i gra dalej i, i to by było satysfakcjonujące na sezon. A co, co zrobimy więcej, no to, no, no to zobaczymy, jak będzie się zespół rozwijał w trakcie sezonu.
Yy, w innych ekipach jest z reguły taka tendencja, że to zawodnicy zagraniczni jakby prowadzą całą grę, dominują. U nas jest tak, że Polacy też mają coś do powiedzenia. Czy to taki był pomysł na to?
Tak, taki był pomysł, ponieważ ja zawsze prezentowałem takie stanowisko, nie chciałbym się zawieść. osiem lat prowadziłem reprezentację Polski i wiem, że z, z polskimi zawodniczkami, bo wtedy akurat Pracowałem z kobietami, można również osiągać sukcesy na miarę Mistrzostwa Europy i dlatego nigdy się nie godziłem z tym, żeby na polskich parkietach koniecznie musiało biegać tylu zawodników obcokrajowych, bo niejednokrotnie wcale nie byli lepsi od naszych krajowych. I cieszę się na przykład i chciałbym bardzo, żeby potwierdzili to w lidze, że w tych turniejach towarzyskich tacy zawodnicy jak Maciek Raczyński, czy Liger, czy Kukiełka, czy Kuba Dłoniak grali, grali rzeczywiście, tak jak pan, pan powiedział, rolę, no jeżeli nie super pierwszą planową, to w każdym razie nie jako, jako jakieś tam uzupełnienie. Byli pełnowartościowymi zawodnikami tej ekipy i zdobywali punkty, i asystowali, i bronili, i tak dalej, i tak dalej. Także, także zdecydowanie tak, to jest, to jest pomysł i do tego dobrze się stało, że nasz pierwszy rozgrywający Walter Hodge rozumie to, potrafi dzielić się piłką i, i, i gramy taką zespołową koszykówkę jak do tej pory i to jest fajne i, te, i, i to będziemy chcieli utrzymać. No teraz wszystko jest w rękach zawodników. Jeżeli rzeczywiście będą grali na tym poziomie z, z, z tych dwunastu meczów towarzyskich, to, to, to uważam, że będzie dobrze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.